Panie prezesie, kilka tygodni temu rozpoczął pracę nowy zarząd Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Ja jednak chciałam zapytać o podsumowanie prac zarządu poprzedniej kadencji, bo to była kadencja przełomowa.
Najlepszym podsumowaniem są oczywiście efekty prac tego zarządu. Efekty, które widać po firmie, którą prowadzimy. Prowadzimy, przynajmniej ja od sześciu lat jest, jestem prezesem zarządu. Koledzy równie długo ze mną pracują. No i kadencja siódma była kadencją przełomową. To była kadencja, kiedy przechodziliśmy przez kryzysy. dwa tysiące dziewiąty rok to była kadencja, kiedy przygotowaliśmy Jastrzębską Spółkę Węglową do debiutu giełdowego, a więc duża współpraca z Ministerstwem Skarbu, z Ministerstwem Gospodarki. Też przełomowy, przełomowy projekt w ramach tych trzech jednostek. I przełomowy projekt dla samego sektora górniczego i dla pracowników tego sektora, bo jednak słowo prywatyzacja budziło negatywne emocje. Jak widać, można było firmę skierować na giełdę. Akurat myśmy nie pozyskiwali pieniędzy z giełdy, ponieważ nam sytuacja rynkowa bardzo sprzyjała w tamtym okresie. Natomiast akcje otrzymali pracownicy i ci, którzy, których prawo do tego uprawniło, i ci, którzy nie byli uprawnieni zgodnie z prawem. Firma dzisiaj gwarantuje stabilne miejsca pracy, firma się rozwija i to jest chyba właśnie naj-, najlepsza gwarancja tych miejsc pracy, no bo nie po to się inwestuje, aby kiedyś stracić te miejsca pracy, więc wręcz przeciwnie. No i też głos załogi, który był ważny w tej dyskusji społecznej, bo związki zawodowe były przeciwko prywatyzacji, ubiegały się o podpisywanie porozumień, jednak załoga zdecydowała, że, że bezpieczna prywatyzacja, czyli na wejście na giełdę, odbędzie się. A porozumienia, które podpisaliśmy ze związkami zawodowymi, to tak naprawdę są poparte procesem inwestycyjnym i wtedy one mają sens i gwarancję.
Czy w dwa lata po debiucie giełdowym Jastrzębskiej Spółki Węglowej krok ten można ocenić w pełni pozytywnie?
Na pewno można oceniać w pełni pozytywnie dla firmy, <clears throat> ponieważ firma w tym okresie, w tym okresie mocno się zmieniła. Sam proces przygotowania firmy do debiutu giełdowego jest już bardzo pozytywnym procesem dla, dla każdej jednostki gospodarczej. Natomiast yy, mam pewien niedosyt, mam pewien niesmak co do notowa-, notowań naszej spółki. Nasza spółka ma bardzo mocne fundamenty, bo jest oparta o produkcję węgla, o przetwórstwo tego węgla w koksowniach. To jest prawie pięćdziesiąt procent rynku polskiego produkcji koksu. Jesteśmy największym eksporterem jako Polska na świecie koksu.
To energetyka, to powoli też chemia, bo coraz więcej mamy produktów węglopochodnych w procesie koksowania, więc fundam- firma nie jest zadłużona, prowadzi rekordowo duży proces inwestycyjny w, histo- w swojej historii w oparciu o własne środki, a więc fundamenty firmy bardzo mocne, bardzo mocna też yy, perspektywa na przyszłość. Natomiast yy, wartość naszych akcji po debiucie giełdowym spadła. Jakie są przyczyny tego? Wchodziliśmy w momencie, kiedy był bardzo dobry okres rynkowy, wchodziliśmy w momencie, kiedy była hossa na giełdzie. Dwa, trzy tygodnie po wejściu na, po, po notowaniu naszych akcji na giełdzie zaczęły pojawiać się negatywne informacje typu problemy w Portugalii, bo to były pierwsze te informacje. Potem pojawiła się Grecja, potem kryzys gospodarczy światowy, europejski. I w związku z tym nasze akcje dzisiaj moim zdaniem są niedoszacowane i na pewno nie spełniają naszych oczekiwań. A więc wniosek taki, że na rynku kapitałowym dzisiaj panują emocje, no bo jak to inaczej nazwać, jeśli fundamenty firmy są bardzo mocne. Ja daję taki często przykład, że myśmy za dwa tysiące jedenasty rok pokazali wynik Jastrzębskiej Spółki Węglowej. To był rekordowy wynik prawie dwóch miliardów stu milionów złotych zysku netto i w tym dniu nasze, wartość naszych akcji spadała na giełdzie. No przecież to jest wręcz, wręcz kuriozalne. No ale tak, tak się dzieje, więc trzeba mieć nadzieję, że, że Jastrzębska Spółka <clears throat> potrafi odbudować wartość tych akcji, które, które są notowane dzisiaj na giełdzie.
W momencie, kiedy przedstawiał Pan wyniki finansowe po pierwszym kwartale bieżącego roku, napawały one optymizmem, że ten cenowy dołek gdzieś jest już za nami. Jak Pan ocenia sytuację rynkową w tej chwili?
Znaczy my cały czas jesteśmy optymistami, natomiast no, realna sytuacja jest taka, że Europa nie wychodzi z kryzysu, że Chiny będą miały większe spowolnienie gospodarcze niż się, niż się to wydawało. Wielu ekspertów inform- mówiło o jakby wzroście gospodarczym przy powrotu do wzrostu Europy w drugiej połowie dwa tysiące trzynastego roku. Niestety tego nie widzimy i pewnie tego nie będzie. Przesuwa się ten, tą optymistyczną zapowiedź na rok dwa tysiące czternasty. Natomiast jesteśmy firmą, która jest poddana w, w presji cen, zwłaszcza w węglu koksowym i w koksie, koniunkturze światowej i cenom, które są tworzone na świecie, na rynku światowym i tutaj nie mamy dużego, dużych możliwości oddziaływania. Nasza możliwość jest przede wszystkim w tym, aby lokować te wolumeny i tutaj sytuacja jest dobra. My dzisiaj lokujemy całą produkcję, lokujemy też częściowo zapasy na rynku, zarówno węgla, jak i koksu, a więc działania marketingowe, działania związane z poszukiwaniem nowych odbiorców przynoszą nam efekty, natomiast ceny są cenami światowymi i tutaj się temu musimy poddać. Stąd <clears throat> recepta, która, która wydaje się chyba jedyna racjonalna i, i dzisiaj, która nam się sprawdza.
To jest maksymalizacja produkcji, maksymalizacja wykorzystania mocy produkcyjnych zarówno w części górniczej, jak i w koksowniczej. My dzisiaj zwiększamy, produk- rok do roku zwiększamy w ostatnich latach produkcję węgla koksowego, zwiększamy produkcję koksów w naszych koksowniach, tak aby wolumeny były coraz większe. Dzięki temu próbujemy uniknąć tych problemów z brakiem przychodów związanych z cenami spadającymi, czyli rekompensujemy wolumenami. No i drugi element jest taki, że im większy mianownik, tym niższe koszty jednostkowe, a więc możemy być bardziej konkurencyjni na rynkach, na naszych rynkach, na których się znajdujemy.
Z tego, co pan mówi, wynika, że J S W nie ma problemu z poziomem zapasów.
Panie redaktor, nie mamy problemu dzięki temu, że mamy ten unikalny węgiel koksowy. On ma swoich odbiorców w Europie. Ja przypomnę, że Europa zużywa około sześćdziesięciu milionów ton węgla koksowego, my produkujemy około dziewięciu, więc te nasze dziewięć zawsze ulokujemy. Widzimy też problemy naszych odbior-, nasz, y, y, partnerów z południa, y, N W R-u, więc mamy dosyć dużo zapytań z miejsc, gdzie oni kiedyś dostarczali, więc to jest też dodatkowa przestrzeń dla nas. Natomiast jeśli chodzi o produkcję koksową, a więc to, gdzie my nasz węgiel uszlachetniamy, przerabiamy na koks w naszych koksowniach, dodajemy tą wartość dodaną, no to tutaj ciekawa sytuacja się tworzy w Europie, bo jednak koncer-, z reguły koksownie są zgrupowane w, w koncernach stalowych. Przy tej niedoborze środków finansowych na inwestycje z reguły koncerny stalowe będą inwestować w końcówkę stalową. Tam mają produkt wyżej przetworzony, produkt rynkowy, tam uzyskują konkurencyjność, więc zapewne zaniedbana będzie część surowcowa i to jest dla nas przestrzeń, abyśmy trafiali z naszym tym surowcem, jakim jest koks. Dla nas to jest produkt wyżej przetworzony. I widzimy, że taka sytuacja się dzieje, bo wyłączane są w Europie baterie koksownicze, nie są odbudowywane, a jestem pewien, że w Europie nie powstanie już nigdy żadna koksownia, bateria koksownicza w szczerym polu, w nowej lokalizacji. Tego jestem pewien, bo tutaj aspekty ekologiczne są jednak coraz mocniejsze w Europie. Natomiast z już istniejących mocy produkcyjnych coraz więcej baterii koksowniczych znika z rynku i to jest przestrzeń dla Jastrzębskiej Spółki Węglowej.
Skoro wspomniał pan nazwę N W R, to nie mogę nie zapytać, czy Jastrzębska Spółka Węglowa jest zainteresowana aktywami N W R-u pojawiającymi się na rynku.
Docierają do nas informacje o sytuacji N W R-u, chociażby właśnie z perspektywy ich klientów, którzy z pytaniami przychodzą do nas. Natomiast my analizujemy wszystkie projekty, które gdzieś na rynku się pojawiają, bo kryzys oprócz tego, że jest problemem dla firmy i trzeba dbać o koszty, trzeba się do niego dostosować, jest też okazją, bo można taniej kontraktować, taniej kupować.
lub taniej przeprowadzić jakąś akwizycję. I ja uważam, że Jastrzębska Spółka Węglowa po tych dwóch latach już bycia na giełdzie jest firmą przygotowaną do tego, żeby powiększyć swój obszar posiadania. Trzeba to zrobić oczywiście logicznie, przy logicznych założeniach finansowych. Więc jeśli będą na rynku dobre aktywa, aktywa rokujące nadzieję, że, nie, że będą pracować, a nie aktywa restrukturyzacyjne czy likwidacyjne, to na pewno będziemy się takim projektom przyglądać.
Kluczowy pod względem przyszłości górnictwa jest problem kosztów. On dotyczy także Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Państwo wskazujecie, że jedną z recept jest wprowadzenie sześciodniowego tygodnia pracy kopalni przy pięciodniowym tygodniu pracy załogi.
To, że, to, że jest to tylko pięć dni pracy dla pracownika, to jest oczywiste i warto to powiedzieć, bo to gwarantuje kodeks pracy pracownikowi. Natomiast inny system pracy, który podniósłby efektywność, uważam, że jest niezbędny. Jeśli polskie górnictwo chce się uratować, a ono samo musi się uratować, to niestety trzeba sięgnąć po te rezerwy, które w polskim górnictwie jeszcze są, zarówno w te pięć dni czarnych, tak nazywanych, jak i może trzeba sięgnąć, będzie trzeba sięgnąć po kolejne dni, nie wykluczając, że może to być więcej niż tylko, tylko sześć. Dlaczego? Polski rząd nie ma możliwości pomocy dzisiaj sektorowi, ponieważ nie ma pomocy publicznej, tego Unia nie pozwala. Nie można zamknąć granic przed, przed tańszym węglem z zagranicy, czy to rosyjskim, czy amerykańskim, czy innym, bo granica polska jest granicą celną Unii Europejskiej, a państwa Unii Europejskiej chcą tańszy węgiel. Nie może rząd nakazać energetyce kupowania węgla z polskich czy innych kopalń, bo ta energetyka w połowie to już jest w, w, pry, prywatna, a firmy, które są, są firmami giełdowymi, więc będą optymalizować koszty, będą zawsze kupować tam, gdzie mogą kupić taniej, oczywiście też biorąc pod uwagę bezpieczeństwo dostaw. Więc rząd ma ręce związane decyzjami, które w sumie podejmowaliśmy wszyscy, no bo przecież wszyscy chcieliśmy wstąpić do Unii Europejskiej, więc rząd ma związane ręce. Energetyka powoli przestawia się na inne źródła też energii, bo i okolicz-, ekologiczne względy, które mocno Unia tutaj forsuje, są, są ważne. Stąd ja jestem przekonany, że węgiel jeszcze będzie miał znaczenie w systemie energetycznym, w tym polskim miksie. On w tej podstawie energetycznej jeszcze będzie przez najbliższe dziesiątki lat. Natomiast pytanie jest, czy to będzie polski węgiel. A więc żeby to był polski węgiel, to my musimy podnieść efektywność, czyli po prostu ten węgiel musi być tańszy niż węgiel, który może przypłynąć z zagranicy. I stąd uważam, że górnictwo musi samo podjąć działania, aby podnieść efektywność. No, tą drogę pokazała Bogdanka, prawda? To Bogdanka dzisiaj najtaniej potrafi produkować. Oprócz tego, że oczywiście geologia im pomaga, to jeszcze model organizacyjny, który oni stosują, yy, pozwala im taniej produkować, a więc konkurować z węglem, który może yy, wpłynąć za granicy.
I takie dzisiaj wnioski, że państwo ma pomóc. Oczywiście państwo ma rolę regulacyjną, państwo też ma tą rolę, prawda, pomocową, natomiast rząd ma poniekąd związane ręce. I uważam, że byłoby, jest nieuczciwe zwracanie się tylko do państwa o pomoc. Trzeba najpierw próbować uleczyć się samemu, bo te rezerwy w polskim górnictwie są. Efektywny czas pracy na jednej zmianie wydobywczej dwie i pół do trzech godzin, prawda? Normalny system pięciodniowy. Na świecie kopalnie to są z reguły kopalnie odkrywkowe i one pracują w ruchu ciągłym, a więc zobaczcie, z czym my się musimy zmierzyć i to uruchomienie tych rezerw w polskim górnictwie po prostu chyba jest niezbędne. To już nie jest widzimisię, chcieństwo moje czy, czy innych zarządzających, to po prostu będzie konieczność tego, konieczność, aby utrzymać miejsca pracy w polskim górnictwie.
Panie prezesie, dlaczego w tym roku zrezygnowaliście Państwo z wypłaty nagrody z zysku na korzyść innego rodzaju świadczenia pieniężnego dla załogi?
Panie redaktor, w tamtym roku w trakcie walnego zgromadzenia byliśmy dość mocno skrytykowani, a może to był no, i krytyka, jak i wniosek Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych, który wskazywał, że tego typu rozwiązanie nie jest korzyst-, nie jest najkorzystniejsze dla firmy pod kątem podatkowym. Więc myśmy przeanalizowali to, w dużej części mieli, mieli rację, więc myśmy zaproponowali spo-, stronie społecznej taki sposób, że spróbujemy tą, coś, co było nagrodą, nagrodą zysku w ramach podziału zysku, zamienić na inną formę nagrody. I strona społeczna, jak widać, przystała na to, no bo o co chodzi? Chodzi o to, żeby spółka mogła się podzielić zyskiem z pracownikami, prawda? Ale czy to się nazywa nagroda zysku? Czy to jest inna forma? Dla pracownika to jest obojętne, natomiast dla firmy nie, no bo kwestie podatkowe. I tutaj udało nam się nałożyć jakieś ta-, takie parametry, to, to, to jest kwestia umowna, że firma w ramach lojalności w stosunku do pracowników, jeśli będzie zysk w roku poprzednim, jeśli będzie dobra sytuacja w, w momencie, kiedy się tą nagrodę przygotowywuje i jeszcze jeśli się uda tą nagrodę powiązać z efektami pracy, no to będzie to chyba ten mechanizm, który dobrze działa dla firmy, a oprócz tego pozwala jednak, pozwala pracownikom dostać tą nagrodę. I stąd takie podejście do tego problemu, czyli zamiana jednej formy na inną. Dla pracowników to nie powinno mieć większego znaczenia, bo to chodzi o pieniądze, dla firmy to są, to jest korzy-, to jest dosyć duża korzyść.
Od dłuższego czasu Jastrzębska Spółka Węglowa ubiega się o koncesję na złoże Żory Warszowice. Jakie konsekwencje będzie miało dla J S W, jeśli radni Żor nie zgodzą się na zmianę zapisów planu miejscowego?
Na razie mamy opinię radnych, że nie są przychylni temu, natomiast to jeszcze nie jest tryb formalny, stąd nie, nie jesteśmy w stanie podjąć działań formalnych. Natomiast to jest projekt autorski kopalni Borynia, która w ramach swojego rozwoju albo może zakończyć żywot za kilkanaście lat i wtedy no, niektórzy pracownicy nie dopracują na tej kopalni do emerytury, a na pewno ich dzieci już nie znajdą tam miejsc pracy, albo poszukają możliwości rozwoju. Nasza koncepcja rozwoju jest oparta przede wszystkim o wykorzystywanie infrastruktury zakładów górniczych, które już istnieją, i sięganie po nowe zasoby, bo tutaj bardzo duży postęp jest, jeśli chodzi o transport, więc można ten węgiel na większe odległości transportować pod ziemią. I stąd próba sięgnięcia po pokłady, które są zlokalizowane pod Żorami. Ale wyjaśnijmy sobie jasno, to nie chodzi o rynek w Żorach, bo mówiąc Żory, my nie mamy na myśli miasta Żory, rynku czy osiedli. Nikt nie będzie w tych miejscach fedrował. Chodzi o obrzeża Żor, to jest teren stosunkowo nie, mało zurbanizowany. Przy takich założeniach, aby jednak nie, wyko- nie te szkody, nie występowały szkody. Deformacja oczywiście zawsze występuje przy działalności górniczej, natomiast chcemy uniknąć typowych szkód górniczych, ponieważ wiemy, że tam jest, miasto ma plany zlokalizować strefę ekonomiczną, chociaż w ostatnim już tej korespondencji myśmy deklarowali, że my pod samą strefą nie chcemy wydobywać, czyli w tym miejscu, gdzie to może być dla inwestorów udostępnione, byśmy tego wydobycia nie realizowali, eksploatacji zasobów, tylko w innych miejscach, ale przede wszystkim to są tereny na obrzeżach Żor, nie pod miastem, nie pod terenem mocno zurbanizowanym. Ja myślę, że tutaj wszyscy sobie to rozważą, bo to czas, czas będzie działać, czas przyniesie refleksję. Albo będą miejsca pracy w górnictwie, albo ich nie będzie. No, dosyć dużo pracowników z Żor pracuje w naszych kopalniach. Druga rzecz, że jednak pracownicy, którzy pracują w naszych kopalniach, często wydają pieniądze w mieście Żoru. Tam jest bardzo dużo zlokalizowanych centrów handlowych, więc takie podejście pana prezydenta, że nam górnictwo jest niepotrzebne, no pewnie nikt tego górnictwa by nie chciał, prawda, z samorządowców. Natomiast trzeba zobaczyć, <clears throat> bo to jest ta jedna strona medalu tych szkód górniczych, natomiast ta druga strona medalu to są <clears throat> pieniądze, które trafiają czy to w formie podatków, czy w formie opłat eksploatacyjnych, czy w formie pieniędzy, które przepływają przez portfele naszych pracowników do tego krwiobiegu gospodarczego tutaj śląskiego. Pieniądze, które wpływają do firm w ramach inwestycji, w ramach zapłaty za usługi, za sprzęt. To są wszystko, to górnictwo jednak daje potężny strumień pieniędzy, wpływając, który wpływa na, na nasz region.
Chociaż wprost często nie trafia do, do kasy gminy i tutaj w przypadku Żor taka jest właśnie podejście. No tak, zakład jest zlokalizowany na terenie innej gminy, więc tam będą trafiały główne źródło podatków. Pewnie tak, ale popatrzmy na ten problem szerzej, a przede wszystkim jednak miejsca pracy, bo sięgnięcie po te nowe zasoby pozwoli nam wydłużyć, znacząco wydłużyć okres żywotności kopalni Borynia, co myślę, że jest istotne dla naszych pracowników, też dla mieszkańców Żor, no i dla, dla ich dzieci, no bo no gdzieś kiedyś będą szukać miejsc pracy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.